Witam Was serdecznie. Za kilkanaście minut zaczynam kolejne spotkanie, ale mam jeszcze chwilę, więc pomyślałem, że podzielę się z Wami moimi przemyśleniami na temat rynku nieruchomości, a dokładnie szkoleń na rynku nieruchomości, które wpisują się w taki od kilku lat bardzo modny trend inwestowania w nieruchomości, stawania się wolnym, niezależnym finansowo dzięki tym inwestycjom. I super, bo jest to świetna, świetna droga, świetny pomysł, pod warunkiem, że zrobi to się dobrze. Ostatnie 3 miesiące przejrzałem bliżej te pomysły, filmy promujące różnego rodzaju szkolenia, różnych coachy, trenerów inwestowania w nieruchomości. I mam takie 3 zastrzeżenia co do tego. Oczywiście, o ile ja rozumiem, że wiedza kosztuje, a sam przeszkoliłem przez ostatnie kilkanaście lat kilka tysięcy osób, z czego wyszkoliłem kilkuset świetnych inwestorów, pośredników na rynku nieruchomości, to patrząc na ceny szkoleń na rynku nieruchomości w Polsce, które zaczynają się od kilku tysięcy złotych, ale równie dobrze można zapłacić kilkanaście tysięcy złotych za wiedzę, która jest po pierwsze ogólnodostępna, po drugie jest, no, w zasadzie rynek nieruchomości to jest rynek bardzo dynamiczny, czyli my widzimy, że coś, co się sprawdzało rok temu, już dzisiaj nie działa. Coś, co się sprawdzało 2 lata temu, jest już dzisiaj historią starożytną. Bardzo dynamiczny rynek, bardzo dynamicznie zmieniające się elementy tego rynku powodują, że jeżeli nie jesteś na tym rynku na bieżąco, to rzeczy, które być może były prawdziwe rok temu, 2 lata temu, dzisiaj już się nie sprawdzają. A więc poza moim zastrzeżeniem dotyczącym ceny, mam drugie zastrzeżenie, które dotyczy już samych modeli inwestowania w nieruchomości. I z dużym zaniepokojeniem patrzę na te modele, które promują inwestowanie poprzez dużą dźwignię finansową, czyli po prostu branie kredytów, bo one dzisiaj są tanie, z takim trochę brakiem ostrożności i brakiem zrozumienia tego, że kredyt bierzemy na 20-30 lat, a dzisiaj mamy historycznie najniższe stopy procentowe i to jest jakby pewne, że te stopy nie będą takie przez cały okres spłacania kredytu. I coś, co świetnie dzisiaj zamyka się finansowo, czyli kupuję mieszkanie, przygotowuję je do wynajmu, robię remont lub nie, w zależności od potrzeb, wynajmuję, no i jestem w stanie z tego czynszu, który pobieram, najmu, świetnie opłacić kredyt, jeszcze zostaje mi górka. No i bardzo fajnie, to dzisiaj działa, ale w perspektywie kilku lat myślę, że to stworzy nam więcej klientów, którzy będą chcieli sprzedać swoje nieruchomości, bo nie będzie to się spinało.
I trzecie wyzwanie, które mam dotyczące szkoleń na rynku nieruchomości, to są niesamowite obietnice, które ci trenerzy, coache różnej maści składają swoim kursantom. I ja rozumiem, że ludzie uwielbiają się szkolić. Ja rozumiem, że te obietnice są chwytliwe, no bo któż z nas nie chciałby być wolnym, niezależnym finansowo i najlepiej w rok, tak? W rok jest super. Tylko że w praktyce tak to nie działa. Jakby w praktyce zawsze jest tak, że gdzieś tam coś nie idzie dokładnie po myśli. I ja rozumiem, że świetnie sprzedają się te historie pana Mariana z Wrocławia i pani Iwony z Katowic, którzy stali się wolni, niezależni finansowo. One są oczywiście pewnie zazwyczaj niepełne i nie zawierają całego spektrum tych elementów. Pewnie te osoby równie dobrze by sobie poradziły bez tych szkoleń, ale świetnie działają jako taki social proof, dowód społeczny na to, że szkolenie działa. Więc jeżeli pozwolicie, to powiem Wam, w jaki sposób my działamy na rynku nieruchomości w INVESTORiUS. Po pierwsze, wszystkie szkolenia u nas są gratis. To znaczy, ja mam takie przekonanie, że zarabiam na rynku nieruchomości. Zarabiam inwestując w nieruchomości, zarabiam pośrednicząc w obrocie nieruchomościami i nie potrzebuję pieniędzy ze szkoleń. Mam nawet taki żart, który znają moi współpracownicy, w którym mówię, że jak już przestanie iść w tym, co robię, czyli w obrocie nieruchomościami, w inwestowaniu w nieruchomości w różnych obszarach. Może w następnym nagraniu powiem Wam więcej na ten temat. To zajmę się wtedy szkoleniami. No bo cóż jest lepszego, jak opowiedzieć własną historię o tym, jak zamknąłem kilkaset, dzisiaj już grubo ponad 300 flipów w ciągu ostatnich 5 lat i powiedzieć, że mogę sam Cię tego nauczyć. Tylko prawda jest taka, że już dzisiaj to nie jest możliwe w taki sposób. A po drugie, zasoby, które miałem i moje wcześniejsze 15 lat doświadczenia w biznesie jest nie do zduplikowania przez Ciebie po weekendowym szkoleniu. Ale pewnie świetnie sprzedałoby się to szkolenie za 10 tysięcy od osoby. Wystarczyłoby, że zrobiłbym 3 takie weekendy po 30 kilka osób. No i mogę mieć świetną bańkę na kolejne 2, 3, a poza Warszawą może i 4, 5 mieszkań, więc z punktu widzenia trenera absolutnie rewelacja i dalej mogę opowiadać Wam, jak super inwestuję w nieruchomości, jestem wolny, niezależny finansowo. Ten model, który my przyjęliśmy w INVESTORiUS, jest modelem, w którym uważam, że ta wiedza, bardzo cenna wiedza, jest czymś, czym dzielę się gratis. Dla osób, które z nami współpracują, przychodzą do nas, ta wiedza nic nie kosztuje. Dostają pełne wsparcie i pełną potrzebną wiedzę. I mam takie 5 poziomów inwestowania w nieruchomości.
A oczywiście rozumiem to. Każdy chce być wolny, niezależny finansowo, nawet jeżeli to oznacza dalej pracę. Ja jestem wolny, niezależny finansowo, ale dalej pracuję, bo kocham tą pracę, kocham tą robotę, kocham nieruchomości. Nie jest to nagranie na temat tego, co kocham, ale nie zamierzam przestawać pracować, bo jest to coś, co sprawia mi po prostu olbrzymią frajdę. Natomiast pierwszy etap to jest zamknięcie pierwszej transakcji. Drugi etap to jest dojście do regularnego zamykania transakcji co miesiąc. Trzeci to już są Twoje cele, które pomagam Ci realizować. Potem inwestowanie, czwarty etap, inwestowanie pieniędzy, które odkładam, tworzenie tego kapitału początkowego po to, żeby móc wejść na kolejny etap, czyli stawanie się inwestorem pasywnym, wtedy, kiedy już te nieruchomości na mnie pracują. I taki model pracy z każdą z osób, z którą pracuję, mam. Ten model się sprawdza. Są to osoby, które już mają swoje, już są część z nich na piątym poziomie, mają swoje własne inwestycje w nieruchomości. Natomiast to, co jest zdecydowanie kluczowe w tym wszystkim, twój czas jest cenny, twoje pieniądze są cenne i obiecywanie uczestnikom szkoleń, że szybko nazbierają kapitał, którego nie mają, nie podając im źródła, gdzie mogliby ten kapitał nazbierać, jest nie do końca dzieleniem się pełnym spektrum wiedzy i doświadczenia. Dlatego, no, żeby zacząć inwestować w nieruchomości, potrzebny jest kapitał. Żeby mądrze inwestować w nieruchomości, potrzebny jest kapitał. Ja rozumiem, że można wynająć mieszkanie, zrobić podnajem. Mam też firmę, która zajmuje się podnajmem. Mamy kilkanaście mieszkań, które mamy podnajęte na pokoje i też to przynosi fajny dochód pasywny. Ale remont każdego z tych mieszkań jednak kosztował. Takich mieszkań, które są gotowe, wyposażone i właściciel jest gotowy za 50% ceny je wynająć, żebyś ty mógł podnająć i zarobić swoje, po prostu nie ma na rynku. W związku z tym w INVESTORiUS stworzyłem model, w którym ludzie, z którymi pracuję, mają nie tylko szansę, ale mają sposób, konkretny, gotowy sposób, jak ten kapitał podstawowy w wysokości 1 000 000 złotych w ciągu 5 lat stworzyć, zatrzymać ich własne pieniądze, oprócz kosztów życia, które mają, co jest ekstra, i móc działać, rzeczywiście stawać się inwestorem pasywnym. Dlatego, gdybyś był zainteresowany, jak to działa, zapraszam, przyjdź, być może uda Ci się dostać do nas i wtedy będziemy mieli szansę spotkać się face to face, będziesz mógł zacząć czerpać z tej wiedzy, za którą nic nie płacisz, która jest wiedzą, która się sprawdza, która jest wiedzą praktyka i osoby, która na bieżąco działa na rynku nieruchomości. Trzymajcie się ciepło, ja biegnę na swoje kolejne dzisiaj spotkanie i do następnego nagrania.